Siema, to ja, Gamer. A w tym odcinku będziemy grali sobie w gierkę pod tytułem A Golden Past. Five Nights at Freddy. A Golden Past. Jest to oczywiście FNAF 0. Tak, można powiedzieć, że to FNAF 0. Gdyby ktoś nie wiedział. Myślę, że trzeba tę grę kontynuować. Tylko że gram oczywiście od pierwszej nocy, ponieważ data się zresetowała i wszystko jest od nowa. Ale tak, nie mam pojęcia, o co chodziło w tej grze w ogóle. Nie mam w ogóle pojęcia, o co chodziło w tej gierce. Ale wiem tylko to, że jest to FNAF. <laughs> Ja oczywiście bardzo kocham FNAFa, bardzo. Okej. O, Active Alarm, Active Heater. Fredbear's Family Diner Maintenance. Dobra. Spoko. To jest takie trochę FNAF 2. Coś w tym stylu. Dobra, tu jest Fredbear i Spring Bonnie, Active Sound. Nie mam w ogóle pojęcia, co ja zrobiłem. Ale dobra. Dobra. Bateria nam spada cały czas chyba. Aha, dobra, ona się ładuje wtedy, kiedy jesteśmy poza kamerami. Dobra, to jest spoko. Ale dobra, czemu są takie dziwne dźwięki? Ja nie mam pojęcia, ale dobra. O, teraz taka cisza zapadła, dobra. Nie mam pojęcia, dlaczego w ogóle mamy takie coś jak alarm active heater. Heater, no heater, no wiecie, no. Dopiero jest pierwsza AM i noc pierwsza. I ja pierdzielę. Nie wiem do czego służy ten alarm i heater. I heater. Nie mam pojęcia. Bo kurde, zapomniałem. Co to są za dźwięki? Ja pierdzielę.
Oni się cały czas nie ruszają. Nie wiem, czemu tutaj mogę włączyć jakiś music box. Nie, nie wiem, kogo to był music box, chyba nie Puppeta, nie? W sumie to nie mam pojęcia. Nie, to był chyba jakiś inny music box, chyba. Nie no. Shadow Bonniego nie. Nie, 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 nie wiem, nie mam pojęcia w sumie. No ale może to będzie działało tak, że będę go jakoś lurował, kogoś, nie wiem, prędzej Bonniego, Spring Bonniego, bo Fredbear się pewnie tam ruszy kiedy indziej. Ale ja widzę naprawdę, po tym odcinku, jak nagrałem ten odcinek, to ja widzowie zapomniałem kompletnie wszystko o tej grze, naprawdę. I ja wam mówię tak szczerze, <laughs> więc nie mam pojęcia, o co chodzi w tej grze teraz. Dobra, active alarm czy... Nie no, alarm chyba będzie wtedy, kiedy się one ruszą, nie? Albo coś, nie no, nie wiem w sumie, bo to będzie paranormalne wydarzenie. Ktoś się ruszył. O, Spring Bonnie. O, siema. Czego luruje tym dźwiękiem? Czy nie? W sumie to nie wiem, nie mogę na tutaj w tym korytarzu zapalić światła, więc jakby GG. <laughs> Wow, ej, dobra, ale gdzie on jest? Tutaj jest, ale nie wiem czy... Nie wiem, jak mam go lurować w ogóle tym dźwiękiem, czy w ogóle mam go lurować tym dźwiękiem? Może po prostu włączę alarm. Nie wiem, w ogóle nie wiem, naprawdę widzowie. I co, i on wrócił albo coś? Nie. Wrócił? Nie, nie wrócił, kurde. Czwarta AM, ale ja pierdzielę, on tu cały czas jest. A to? Włączyłem ogrzewanie. Może teraz wrócił? Nie, nie wrócił, kurde. Wow. Ej, dobra. A nie, wróć, nie, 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 dobra, nie wrócił, nieważne. Myślałem, że wrócił, ale nie wrócił. Ale nie no, naprawdę nie wiem, o co chodzi w tej grze, serio. Ja pierdzielę. No chłopie, ale ty się ruszasz gdzie? Co tu robi Endoszkielet? What the fuck?
Ktoś wchodzi do wentów. Muszę włączyć ogrzewanie chyba. Tak, ogrzewanie do wentów chyba. Tak, i się hop chyba wycofał, albo mi się wydawało. Gościu. A może teraz mam alarm włączyć? To no nie wiem, czekaj. Czekajcie. What the heck? To no nie rozumiem tej gry, widzowie, what the... O, dobra, wstaję. Ale kompletnie za Chiny nie rozumiem tej gry. <laughs> Naprawdę. Dobra, druga noc. Myślę, że druga noc będzie taka sama. Ale nie wiem. Dobra, ja może teraz posłucham Phone Guya.
Hey, hey again! Second night! See? Told you that was enough about fake nonsense. Oh, and get this.
On się rusza, o ja pierdzielę.
What we said here stays. Great, you made it to night two, but don't relieve yourself yet. Foxy is next with the other two. Simply check on him often, and if he moves, hold your line on him until he goes back. I'd be watchful of your camera power now. So, yeah, <laughs> funny stuff. <clears throat> Anyhow, guard, just continue with the job. Whatever you hear is bogus, so no sweating it, okay? Good night. I will talk to you tomorrow.
A on tyle tylko powiedział? Naprawdę? Gościu, serio? Nie no, gościa nie ma, naprawdę. On się tutaj będzie teraz spawnił. Oho. I znowu endoszkielet, ja pierdzielę. Gościu, co ty tutaj robisz? Nie, nie wiem. Może teraz alarm? Wow, aha. Game over. Dobra, widzowie, no to by chyba było tyle tego odcinka, nie? Serio. 20 lajków w górę, 20 łapek w górę. To będzie kolejny film z tego, bo musiałbym się z tą grą jeszcze raz zapoznać. Więc narka.